Dobrze.
Leszek Chwalisz, Hazera Polska.
Dorota Wielgat, Hazera Polska, rozwój produktu. Jesteśmy dzisiaj w gospodarstwie pana Andrzeja Krzywkowskiego i e, chcielibyśmy Państwu zaprezentować e, owoce naszej najnowszej odmiany Tindaya, która e, tutaj wyróżnia się wczesnością. Przede wszystkim ona jest z raptem trzy cztery dni późniejsza niż Muriel. E, Z kolei krzak jest dobrze zbalansowany i ma bardzo dobre wiązanie od samego początku do samego końca. E, Tutaj jeżeli chodzi o masę owocu i jak ten owoc wygląda, to, to przedstawiam. Jest w granicach dwieście osiemdziesiąt do trzystu gram. Tą odmianę cechuje też wzbogacony pakiet odporności, o odporność na mączniaka L T.
A muszę powiedzieć, że tutaj producenci, z którymi dzisiaj rozmawialiśmy, jak tutaj mogli zobaczyć owoce tej nowej odmiany, to każdy z nich mówił, że jest gotowy na to, żeby sprawdzić, bo hodowla tutaj odnośnie papryk firmy Cloud, którą my reprezentujemy w Polsce, ma ugruntowaną pozycję i odmiany, które wprowadzamy, cieszą, cieszą się dużym uznaniem, a dla nas jest najważniejsze, że przede wszystkim sprawdzają się w uprawie, a co na końcu się przekłada na ich zysk.
I nie wiem, co jeszcze.
Dzisiaj te ceny skupu nie są najwyższe, natomiast to, co gwarantują nasze odmiany, to ten wysoki, stabilny plon. I myślę, że to jest nowość, która w krótkim czasie zdobędzie zaufanie naszych producentów i zagości na naszych polach, w tunelach na dłuższy okres.
Jeśli chodzi o owoce Tindai, no to wyróżnia ją przede wszystkim to, że są w większości bardzo dobrze uformułowane bloki, bo to wynika z samego, samej budowy rośliny, która przez to, że te, to zawiązywanie odbywa się bardzo regularnie, bez przerw, ona ten plon oddaje, ale jednak te owoce są wyrzucane na zewnątrz i to też ułatwia zbiór, na pewno nie zakleszczają się. Przede wszystkim y, chciałabym podzielić tą naszą gamę y, na odmiany ze względu na wczesność. No i pierwsza jest oczywiście Muriel. Następna jest ta nowość, którą przed chwilą Państwu pokazałam na, o nazwie wdzięcznej Tindaya. Kolejna to jest Muretta, która była wprowadzana raptem dwa sezony temu. No i ostatni w kolejności, średnio wczesny, jest Burgund. Dlaczego go wybraliśmy? Ze względu na kolor. Kolor tych owoców no nie da się z niczym innym porównać. Zresztą nawet przy tych skrzyneczkach było od razu widać i one się rzucały w oczy. W tym roku Burgund jest powiedzmy w granicach dziesięciu dni późniejszy niż Muriel, w zależności oczywiście od warunków, ale odmiana bardzo dobrze poradziła sobie w trudnych warunkach, jeśli chodzi o niską temperaturę i niską temperaturę w glebie. Ponieważ ma tą, weget-, tą wegetację przeprowadzoną tak bardziej zbalansowany sposób, miała czas, żeby rozwinąć system korzeniowy i później wydajnie doprowadzić każde jedno piętro do, do wydania owocu. No i tutaj plon będzie jak najbardziej duży. Niezmiennie od już wielu, wielu lat, pewnie dziesięciu, dziesięć procent bloku stanowi, stanowi blok żółty. I tutaj mamy przykład Morfeo, to jest nasza odmiana, która ma duże owoce w granicach trzystu gram, wybarwiający się na bardzo taki cytrynowy, ładny kolor żółty. Cieszy się dużą popularnością i muszę powiedzieć, że jeśli ktoś mnie pyta o żółte, no to właśnie ta już odmiana ugruntowała sobie pozycję. Ale mimo wszystko mamy coś nowego i tutaj obok znajduje się, że tak powiem, nawa Insignii, naszej najnowszej odmiany i czym się te dwie, dwie, dwie odmiany różnią. Otóż Morfeo jest większe, ale niestety nieco późniejsze. Za to Insignia jest szybsza z wczesności, ale ma ten owoc ciutkę mniejszy i to też dobrze widać w porównaniu w kartonach.